Witam i pozdrawiam. Taki specjalny filmik na życzenie nagram. Jak wiecie, u mnie dużo jest modeli kartonowych w wersji jeżdżącej. Tak jak na przykład tutaj mamy stonkę Sklej Model wydawnictwo, ona jest wersja jeżdżąca. Oczywiście bez napędu jak dummy, ale mi to nie przeszkadza. Podpinam sobie pod to Gagarina i ciągnie taki skład sobie. Dużo mam modeli właśnie. To akurat jest konwersja na trzy E zero zero siedem. Moje malowanie, czy mi malowanie nie potrafię prosto namalować, bo ręce już nie te, wiek, wiek wiekowe już są, a po, po drugie to próbowałem taśmą zakleić malarską, taśmą izolacyjną i tak mi wchodziła farba pod. A maluję farbami olejno-ftalowymi, bo takie mi się najlepiej maluje i takie mam dostępne. A tutaj pokażę, znaczy ta w ogóle jest na chodzie, ona jest z silnikiem, to jest firma z Lima. Tylko akurat nie puszczę jej, bo stoi kolizyjnie Flixtrain, który może w nią uderzyć. <clears throat> A pokażę wam, co zrobiłem z takiego budy, którą dostałem od Łukasza. To jest taki odlew żywiczny. A zrobiłem coś takiego też, wszystko własnoręcznie. Szyby nie wyciskałem, próbowałem, ale nie mam narzędzi. A to bałem się, że mi ta buda pęknie. Ona jest akurat bez napędu, dumny, bo nie miałem silnika wózki. Tutaj jest podwozie z jakiejś lokomotywy, ale mi to nie przeszkadza. Zrobiłem sobie pantografię ze Pico Junior. To od takiej starej lokomotywy, ale może być razem z Gagarinem. Ale ważne, że jest wersja jeżdżąca dla mnie. Także u mnie jest dużo właśnie, mam kilka lokomotyw dummy bez napędu. Ale ważne, że jeździ. Model kartonowy tramwaj. Godzilla musi być. Także ja mam dużo modeli kartonowych w wersji jeżdżącej. Dużo mam tu konwersji, dużo mam samoróbek. Byle się dobrze bawić.
Byle się po prostu dobrze bawić. I tak wygląda Real Polska, którą dzisiaj skończyłem. Z takiej budy. To chciałem tylko taki filmik nagrać. A dałem sobie kolebki, bo akurat miałem pod ręką. Tu mam wersję jeżdżącą właśnie. A to jest na chodzie, tylko akurat jak wspomniałem, nie puszczę jej, bo tam stoi Flixtrain i nie chcę, żeby mi w nią walnęło, bo ja nie mam, ja mam analog, a nie mam po prostu cyfry. Akurat ciemno jest, to tak nie widać. Ale to jest właśnie mój najnowszy nabytek, który właśnie dzisiaj skończyłem. E T trzynaście, a tutaj trzy E zero zero siedem konwersja z lokomotywy Lima. Też mam akurat Stonka, wersja jeżdżąca, model kartonowy, model kartonowy bez napędu. Akurat ten jest kartonowy, ale z napędem, Batman. Byk jest kartonowy z napędem, z mechano. Ten też jest napęd, mamy z mechano. To jest też kartonowy M dziesięć, ale też jest wersja jeżdżąca, ale bez napędu. Także mam trochę tego. Tu mam taką dioramę w kredensie z kibelkami. Wszystko kartonowe modele. Tu mam też na przykład konwersja pociąg pożarniczy Drager, samoróbki mam. Także ja to byle się dobrze bawić. Dobra, chciałem tylko to pokazać tak na szybko na życzenie. No to na razie. A jeszcze raz sobie może puszczę Gagarina. Moje malowanie świąteczne. Ludmiłka. Żaluzja. Kibel. Żaluzja. Dobra, filmik na życzenie puściłem.